Witam Państwa ponownie. Znajdujemy się przed Pałacem Prezydenckim. Ze mną jest Hektor. Hektor jest z jakiego państwa pochodzisz?
Dzień dobry. Urodziłem się w Australii, ale polskie korzenie, krew, rodzina, duma, Polak po prostu, patriotyczny Polak. Kocham Polskę.
Z tego co wiem, to od jedenastu miesięcy jesteś w Polsce, uczysz się języka.
No, y, staram się, trudny język, ale mi się bardzo podoba, coraz chyba lepiej. I doczepiam się od czasu do czasu do ktokolwiek by chciał poświęcić mi chwilę i no, ćwiczę ten piękny nasz polski język.
Słuchaj, widziałem Ciebie też w internecie, jak bardzo pięknie mówisz o Polsce. Co takiego się Tobie po, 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 podoba w tym, co tutaj widzisz?
Bardzo dużo, bardzo dużo, ale w tej chwili ja taki bardzo patriotyczny sposób się uczę dużo o naszej historii. Jak się uczysz i o co my przeżyliśmy i takie rzeczy, w tej chwili taki ciekawy e, chwila um, w historii, że cały świat y, bardzo jest, wstydzi się, jako chodzi o narodową dumę, takie rzeczy, a my powiedzieć po Polaków, że my mamy się też wstydzić, to jest szaleństwo. Mamy się po prostu tak dumno e, czuć, że jesteśmy Polacy, że tyle przeżyliśmy, że chwała Bogu, chwała Polska, dalej jesteśmy, tyle przekonaliśmy, to jest coś pięknego. Ja tyle dużo dumę się czuję i że ja mam troszeczkę głos, ja będę się tak mocno mówił o to wszystko, tak ktokolwiek by chciał słuchać, albo po polsku, albo też po angielsku, bo świat musi też się nauczyć i bo nie możemy puścić tą historię, bo to ważne.
Ty swoje filmiki y, udostępniasz w języku angielskim dla y, anglojęzycznych osób.
Tak. Na początku bardzo było wszystko po polsku, bardzo po polsku. Chciałem bardzo dołączyć się do mojej ludzi, do mojej rodacy, do mojej piękna Polska. I mi się czuje, że w takim momencie teraz my mamy wsparcie, piękne wsparcie. Ludzie mówią, rób po angielsku. Dodaję zawsze napisy po polsku. Dla mnie ważne, zawsze ważne, żeby trzymać tą łączność do Polski, nie? No to będę i też po polsku, ale też po angielsku, żeby reszta świata się nauczył, co się stało tutaj, na przykład na godzina W, na Powstanie Warszawskiego, jak Niemcy traktowali nas, jak Rosjanie traktowali nas i prawda, jak my wtedy traktowaliśmy ich, ale też sam siebie. To jest niesamowite, jak się wszystko tutaj chodzi na ulicy. Moja rodzina własna też była w tym Powstanie Warszawskiego i tyle ludzi tutaj E, e, dzielimy tą historię. Coś pięknego, coś być dumny, żeby chodzić teraz, machać tą flagę z całą dumą biało-czerwona. To coś pięknego i musimy uczyć świata, nie żeby o wszyscy przyjechali tutaj, to nie o to chodzi. Chodzi, żeby ludzie też nauczyli się piękność o narodowa duma. Piękność o co jest, żeby się nauczyć coś, gdzie się urodziłeś, co masz w środku siebie I być dumny tego, bo to jest coś pięknego.
Dziękuję. Hektor, mam nadzieję, że się jeszcze kiedyś spotkamy na dłuższą rozmowę. Dziękuję serdecznie za, za polskie serce.
Super, bardzo dziękuję. Kocham Polskę, love life.
Dziękujemy.
Polska piękna.
Proszę Państwa, no takie są emocje, tak to tutaj wygląda sprzed Pałacu Prezydenckiego. Adam Ślusarski, dziękuję za uwagę.
Hektik Hektor.